Dlaczego polscy przedsiębiorcy podbijają rynek rumuński? Dlatego, że widzą w nim bardzo dużo analogii do tego, co się działo jeszcze kilka lat w Polsce, czyli bardzo duże zapotrzebowanie na nowe technologie, na usługi związane z wdrożeniami tych technologii. Bo jeżeli mamy kraj, który bardzo szybko się rozwija i rośnie jego PKB, to pojawia się potrzeba zaspokojenia popytu na usługi i na technologie. I nie mówimy tu tylko o dużych korporacjach, ale też o małych i średnich przedsiębiorstwach. Mówimy tu o takich technologiach jak fintech, jak blockchain, jak robotyzacja, jak automatyzacja procesów, jak automatyzacja sprzedaży. Sam rynek systemów do zarządzania sprzedażą w Rumunii to aktualnie 46 milionów dolarów i ma wzrosnąć do 77 milionów do 2029 roku. I mamy dzisiaj sytuację, w której to Rumunia jest ziemią obiecaną dla polskich i europejskich przedsiębiorców, którzy szukają rynków, na których mogą się szybko rozwijać i zaspokajać potrzeby lokalne.